TVP wydało pilny komunikat w sprawie Strasburgera. Huczy o tym cała Polska. W medialnym krajobrazie, naznaczonym ciągłym pośpiechem, skandalami, Karol Strasburger stanowi rzadki, stabilny filar. Jego nazwisko jest synonimem telewizyjnej elegancji i ponadczasowej rozrywki. Wczoraj, 5 listopada, na profilu TVP pojawiło się ważne ogłoszenie w sprawie ulubionej gwiazdy stacji. Karol Strasburger od 30 lat w Familiadzie. Gwiazdor TVP mówił o emeryturze. Karol Strasburger to postać, której fenomen w TVP zdaje się wymykać wszelkim ramom czasowym i programowym. Jest on nie tylko prezenterem, ale i żywą legendą, której twarz, głos i charakterystyczne, choć często kontrowersyjne żarty, od ponad 3 dekad towarzyszą polskim rodzinom w weekendowe popołudnia. Od września 1994 roku, czyli już przez imponujące 31 lat, Strasburger nieprzerwanie prowadzi teleturniej Familiada, co czyni go jednym z najdłużej pracujących gospodarzy programów telewizyjnych w kraju, stawiając go w jednym rzędzie z takimi ikonami jak Tadeusz Sznuk. Jego pozycja w TVP jest tak ugruntowana, że, jak słusznie zauważają komentatorzy, nikt nie wyobraża sobie tego, by ktoś mógł go w tym zastąpić. Choć w lipcu Strasburger skończył 78 lat, zachowuje świetną formę, którą, jak sam przyznaje, zawdzięcza nie tylko miłości do pracy, ale także aktywnemu trybowi życia i sportowi, stawiając poranne treningi ponad bankiety, co tylko potęguje jego obraz jako człowieka dyscypliny i niezłomnej woli. Ta aktywność zawodowa nie jest jednak jedynie kwestią ambicji i pasji, choć te są niewątpliwie silne, ale również koniecznością. Podkreśla, że chce być samodzielny i aktywny na tyle długo, na ile zdrowie mu pozwoli. Ponadto, choć Strasburger jest najbardziej znany jako prowadzący, jego ponad 50-letni dorobek aktorski jest równie imponujący. Zagrał w takich klasykach jak Noce i Dnie i Trzecia część nocy, a widzowie serialowi pamiętają go z ról w 40-latku czy Ekstradycji. Wszystkie te elementy jego kariery, niezłomność, aktorskie korzenie, szczerość i niewzruszona pozycja w mediach, sprowadzają się do jednej kluczowej obietnicy, którą złożył publicznie: będzie prowadził Familiadę co najmniej do setki.
Gwiazdor TVP przeżył tragedię. Później poznał Małgorzatę. Życie prywatne Karola Strasburgera, choć w ostatnich latach chronione, zawsze było równie intrygujące, co jego kariera zawodowa. Ostatnie wydarzenia tylko potwierdziły, jak dużą siłę daje mu jego rodzina. Przez lata Strasburger przeszedł przez burzliwe koleje losu, miłości i straty, które ukształtowały go jako człowieka. Po rozwodzie z pierwszą żoną, Barbarą Burską, jego serce skradła Irena Morcińczyk, która przez ponad 3 dekady była filarem jego życia. Ich miłość narodziła się w bardzo niecodziennych okolicznościach, gdy Irena była jeszcze żoną Andrzeja Jaroszewicza, kierowcy rajdowego i syna premiera PRL, który w tym czasie był uwikłany w głośny romans z Marylą Rodowicz. Ta sytuacja otworzyła furtkę dla nowego, głębokiego uczucia między Karolem a Ireną, znaną wówczas w towarzystwie jako kobieta o zachwycającej urodzie i błękitnych oczach. Po sformalizowaniu związku w 1981 roku, para dzieliła szczęśliwe życie pełne wspólnych pasji, podróży i aktywności sportowych. Ich codzienna radość została brutalnie przerwana w 2013 roku, gdy Irena zmarła po długiej i ciężkiej walce z białaczką, pozostawiając aktora w poczuciu ogromnego bólu i pustki. Dopiero po tym dramatycznym okresie los znów połączył go z miłością, Małgorzatą Weremczuk, młodszą od niego o 37 lat, którą poznał przy okazji obowiązków zawodowych, zajmowała się produkcją eventów. Para pobrała się w 2019 roku, a zaledwie kilka miesięcy później na świat przyszła ich córka, Laura. Fakt, że Strasburger został ojcem w wieku 72 lat, wywołał spore poruszenie w mediach, lecz dla aktora było to, jak mówił, najlepsze, co mogło go spotkać. Dziś, w wieku 78 lat, traktuje sprawę wychowania Laury bardzo poważnie, często mówi o odpowiedzialności. Choć Małgorzata unika blasku fleszy, chroniąc prywatność rodziny, ostatnio zrobiła wyjątek, publikując wzruszającą niespodziankę urodzinową dla męża, czułą rolkę ze zdjęciami z nad Bałtyku, pokazującą rodzinne chwile z sześcioletnią Laurą.